Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku pod tytułem dwanaście kolorów jak dwanaście miesięcy na dwunastu przeźroczystych tipsach. Co się będzie działo tym razem? Zaraz po intro. Kryszczyn też intro. Dzisiaj mamy tak pół na pół, bo pierwsza połowa taki miks, a druga połowa już stabilnie ta sama firma, więc zaczniemy od tego miksa. Pierwszy kolor jest firmy lxinayon. O, patrzcie, jak to dobrze wypowiedziałam. Za którymś razem dałam radę. I co to za kolor? Trzeba by było przeczytać, ale takie małe, że szok. Made it, made it to the... Umiesz to przeczytać, Przemek? Zobacz.
Daj powiększeniu.
No i ja sobie, ja mówię, ja muszę w podglądzie zobaczyć, bo tak nie umiem przeczytać. Made it...
Made it to the seventh hill.
Dla ciebie to jest duże, bo jest w kadrze powiększone, tak? Ale jakbym chciała tak sama zobaczyć, to... No nie, dobra, przeczytam. Z drugiej strony już wiem, jak to się nazywam. A czterdzieści jeden L piętnaście. Nie wiem. Dobra, zobaczmy, co to za kolor. O, fajny, taki bardzo naturalny, niby brokatowy, ale taki fajnie naturalnie wygląda i delikatnie. Zobaczmy, jak z kryciem. Dobra, na tipsie fajne krycie. Nie wiem, jak to się będzie przekładało na naturalnym, na naturalnym paznokciu, jeżeli chodzi o hybrydę, lub na zbudowanym paznokciu, tam żelowym czy akrylowym. Trochę za dużo wzięłam. Ale tutaj na tipsie krycie jest ładne, bo jest ładna, gładka powierzchnia, więc też nie będzie tych zacieków. No, druga warstwa będzie taka bardziej mm, nasyci ten kolor, więc ja tak może postaram się jedną warstwą grub, jedną warstwę grubszą dać. O, żeby ten kolor był rzeczywiście widoczny, ja, tak jak on naprawdę wygląda. Tutaj kolorystyka tak wchodzi, czekajcie, muszę zerknąć, w taki ni to róż, ni to beż, złoto, trochę takie ciepłe złoto. Fajny, fajny kolor. Zanim przejdziemy do następnego koloru, to ja sobie zapiszę moje odczucia odnośnie tego, który już tutaj namalowałam na tipsie. Nałożyłam właściwie. To jest poprzedni odcinek z dziesiątego października i tutaj mamy teraz, tak sobie podzieliliśmy z Przemkiem na takie kategorie, te nasze odczucia, moje właściwie. I tak, wymyśliłam, znaczy Przemek wymyślił, znaczy wspólnie wymyśliliśmy, że ocenie od jednego do pięciu poddamy zapach, pędzelek, jaki jest, czy jest gruby, czy jest fajny, cienki, czy jest równy, czy jest poszarpany, konsystencję, czy jest glut, czy jest za gęsta, za rzadka, lejąca, czy jest po prostu kremowa. Konsystencja, aha, to, to przed chwilą powiedziałam, napigmentowanie, czy jest mocne napigmentowanie, czy po prostu jest duży prześwit, tego pigmentu jest mało, słaby kolor. I Coś, co na pozór może być identyczne z napigmentowaniem, krycie, bo produkt może być naprawdę bardzo mocno napigmentowany, a ma podstawę taką ala witrażową, nie ma krycia, jest słabe krycie, więc dużo pigmentu, a i tak są prześwity. Więc tutaj to są, trzeba to rozróżnić i właśnie na podstawie tych pięciu rubryczek tutaj poddam ocenie ten produkt. Jak on się jeszcze raz nazywał? Lxina, lxinayon, lxinayon. Tam chyba był wykrzyknik, tak. Więc zapach. No dobra, muszę powąchać teraz, bo nie wąchałam, przyznam szczerze. Zawsze wącham, a teraz nie powąchałam. Taki śmierdzący, nie lubię tego zapachu. Taki. Czy to był najgorszy zapach, jaki nie? Najgorszy na pewno nie jest. Tak. Mogą być połówki? Mogą być połówki, nie? Tak dwa i pół. Dwa i pół. Pędzelek. Fajny, cienki, precyzyjny. Nie jest to najlepszy, jaki miałam w ręce, dlatego dam cztery zamiast pięć. Konsystencja fajna, ale to nie jest najlepsza, to nie jest najlepszy typ konsystencji, jaką miałam przyjemność malować, bo jeżeli chodzi o takie brokatowe produkty, więc tu tak też daję czwórkę. Napigmentowanie nie jest tak, no nie jest takie sto procent. Miałam lepsze, więc też muszę dać cztery. I krycie, krycie też jest fajne, ale bywają bardziej kryjące brokatowe produkty, więc też czwórka. Później wyciągniemy średnią.
To wysoko go oceniłaś, Edyta.
Wysoko, no.
Naprawdę wysoko, bo czwórka to jest, powiedzmy, że to jest dobry.
Ten jeden kolor. Dobry. Piątka to jest zarąbisty.
Czyli ogólnie byś go poleciła do salonu, tak teoretycznie mówiąc teraz.
Ten, ten, ten kolor tak. Nie mówię o firmie.
Tak? O kurde.
Miejmy tutaj świadomość o rozróżnieniu tego, że co innego kolor, dan, konkretny kolor, a co innego cała marka, cała firma i wszyscy, cała pula kolorów, bo nieraz się spotkałam z tym, że świetna marka, a czasami się zdarzają w tych świetnych markach moich ulubionych buble kolorystyczne. Więc no.
Jeszcze mam takie pytanie. Czy ta ocena jest taka, wiesz, miarodajna pod kątem nakładania na paznokieć i już jakiś produkt pod?
Nie, to tylko na tips. Na tips. Na paznokciu
A więc miejmy świadomość tego, tak? Że to jest tylko i wyłącznie ocena twoja pod kątem twojego odczucia, kiedy nakładasz to na tips plastikowy.
tak. Na tipsie, bo to się może zmienić, jeżeli mamy paznokieć zbudowany, paznokieć yy, hybrydowy, czyli na bazie nałożony. Przypuszczam, że będzie spoko, ale zostawiamy sobie taki margines, że może się to zmienić jednak na paznokciu, może to wyglądać inaczej wszystko.
Może być lepiej, może być gorzej, tak?
Tak. Następny kolor. Venalisa Peacock Gel.
V siedem dwa pięć. Z tyłu nic nie ma. Nie ma. <laughs> Ale z tego co pamiętam, bo już ta seria była w którymś z odcinków, to to jest taki poświata na coś i tam chyba, o właśnie, bardzo ładny kolor. I, to chyb-, i tam chyba działaliśmy na czarnym i na białym, bo na przeźroczystym tak tego nie widać. No, nie ukrywajmy, na przezroczystym te drobinki gdzieś tam się chowają, więc chyba zrobię to samo co wcześniej. Zrobię, nałożę go tutaj na tego tipsa przezroczystego, a później od spodu zrobię białą i czarną wersję. Tak sporo, żeby było widać. Fajne, bo fajnie się mienią te drobinki.
A teraz właśnie takie pytanie, jeżeli to mamy taki specyficzny kolor, to on też utrzyma jakąś od ciebie taką twoją ocenę?
Kurde, no tutaj byśmy musieli kilka kategorii zrobić. Jeżeli chodzi o takie... W każdej, to będą oceny odnośnie kategorii. To są bardziej... Te, to jest... Dobra, utwardzę. To jest typ poświaty na coś. Chociaż w sumie na zbudowany paznokieć też można to nałożyć, tylko, ale raczej to jest poświata na coś, co jest pod spodem, czyli no powiedzmy no, na ten zbudowany żel albo na inny kolor. Więc zobaczyliśmy, jak to wygląda. O, bo się utwardziło. Na prześwitującym paznokciu. Zobaczmy na czarnym, białym, jak to będzie wyglądać.
Czyli to jest ten moment w tym odcinku, gdzie to jest rule breaker?
Aha, tak, no zasadę złamiemy tego, że na przeźroczystym ma zostać, tak? No fakt, to jest taki rule breaker. Dobrze, na trzydzieści sekund i druga strona będzie czarna. Ej, tu. <laughs> Podobne, nie? Bo to też venalisa.
Jak myślisz, Edyta? Co będzie z tym kolorem? Na białym i na czarnym?
No będzie fajnie wyglądał, przypuszczam, lepiej niż taki, no będzie go bardziej widać. Na czarnym, na czarnym zwłaszcza. I teraz zróbmy ocenę. Mm, tylko muszę teraz sobie go przepisać tutaj. Venalisa, Peacock, V siedem dwa pięć, zapach. No całkiem w porządku, nie jest taki przykry, no nawet takie cztery i pół, no.
To dobra ocena.
<laughs> Co ja zrobiłam? Chciałam zrobić <laughs> cztery i pół. Z czwórki od razu chciałam, z, nie, z, z przecinka w piątkę wejść. Pędzelek. No też fajny, podobny do tego wcześniej, jest cieniutki. Jest dość precyzyjny. No to też cztery i pół.
Co tam jeszcze? Konsystencja. No one tutaj, pamiętam, te drobiny były bardzo takie wystające, więc tu nie jest zła to konsystencja, ale jednak przeszkadza to, że to wystaje, dużo trzeba później połysku nałożyć, żeby to zakryć, więc ta konsystencja, no dwa, dwa. To jest, to jest problem. Napigmentowanie, no tu nie wiem, czy to jest sens, bo on ma być taki prześwitujący, więc tutaj co by zrobić z napigmentowaniem? Może z ilością tych drobinek jest bardzo przyzwoita ilość tych drobinek, więc no mogłoby być więcej, mogłoby być więcej, bo po prostu cieńszą warstwę by się nałożyło, no to tak cztery i pół. Krycie, no tu bym zrezygnowała z tego, bo to nie o to chodzi w tym kolorze po prostu, to jest poświata, tu krycie. Hmm. Patrzę, tak myślę o innych poświatach. Jednak niektóre są takie bardzo rzadkie. No dobra, no to krycie, krycie też cztery i pół. Dobra, jednak niech jest ta ocena, bo niektóre mają tak mało drobin, że jednak te krycie jest słabe. Dobra, albo mało widoczne drobinki są. Tutaj idziesz, ty idziesz na bok, a zobaczmy teraz, jak to wygląda na czarnym i białym. Zdecydowanie na czarnym są bardziej widoczne te drobinki, na białym tak no nie rzucają się w oczy. Nie jest to złe, fajny jest efekt, ale na czarnym jakoś tak wygląda to tak zacniej, po najzwyczajniej w świecie zacniej. Dobrze, trzeci kolor. Też Venalisa. Color code, o tutaj jest, Sexy Red.
Edyta, po wczorajszym live'ie z kolorem coś tam...
Nie, nie wracajmy do tego.
Nie? Pamiętacie? Live, który był w niedzielę i ten paznokieć. Jestem ciekaw teraz
Nie, bardziej ten paznokieć i ten paznokieć.
też. Jestem ciekaw teraz tego koloru.
Ten nie był zły, z tego co pamiętam. A nie, nie, nie. Pomyliłam z innym kolorem, tego jeszcze nie używałam na paznokciach, ale zobaczmy. No konsystencja bardzo przyjemna, jeżeli chodzi o tipsa, malowanie na tipsie. I nawet, nawet krycie spoko. Trochę za dużo. Nałożyłam, zróbmy cieńszą warstwę. No, no jest prześwit jak to jest, no ale zazwyczaj zawsze kładziemy, zdecydowanie przeważnie kładziemy dwie warstwy, więc położę tak jedną grubszą i, i widać, że jest fajne krycie. Przy dwóch warstwach będzie zacne krycie. Dobrze, utwardźmy to, a ja w międzyczasie powącham, pooglądam, sprawdzę. Pędzelek, pędzelek. No bardzo fajny pędzelek. Pędzelek zacny. Zapach nie ma, nie jest przykry.
Nie potrzebujesz kawy, aby wyzerować zapach?
Zapiszmy od razu. Nie, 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 spoko. A, muszę zapisać tutaj Venalisa.
Zapach całkiem przyjemny, no nie jest najlepszy, jaki miałam, więc pędzelek bardzo fajny, cztery i pół. Konsystencja mógłby być bardziej napigmentowany, mógłby być bardziej kremowy, więc cztery. Napigmentowanie, no też by, miałam w ręce bardziej napigmentowane produkty, więc tutaj też cztery dajemy. A cztery przecinek zero, dobra. Krycie też, też by znałam, znam lepsze krycia, lakiery z lepszymi kryciami, więc też czwórka. Okej. I taki troszeczkę po, po, ponad średnią. Dobry wynik, moim zdaniem. Ok, następny kolor. Pierwsza trójca za nami. A teraz przechodzimy do następnej firmy, jaką jest vinimay.
Stop, stop, stop.
A, coś jest po trzech. To co tam jest po trzech?
No Edyta, subskrypcje.
A, dziękujemy wszystkim za subskrypcję, tak?
No tak.
Za tym stałym subskryben... stałym subskrybentowiczom? Subskrybentom <laughs> oraz tym nowym. A ostatnie trzy osoby, które, które ostatnio zasubskrybowały kanał, to Magda, Joasia i Ania. Dzięki. A teraz przejdziemy, przejdźmy do tego kolejnego koloru. vinimay. V zero dwa. A, to jest jakiś taki coś... Czekajcie, może to przemieszam, bo to jest takie transparentne bardzo. Może jakoś tam to padło ten, ten pigment, albo coś się tam podziało. Może tam w środku jest ten pigment gdzieś, nie wiem. Nie, chyba raczej taki jest. Gel polish, gel polish. No nie jest napisane, że to jest coś innego. Kurde, takie małe... Takie małe te napisy, że nie, nawet w podglądzie nie widzę, co tu jest napisane. No nic, no nie przeczytam, nie, nie widzę, ale sprawdźmy ten kolor. I to będzie raczej chyba taki kolor typu witraż, no bo już sam, sam, sam w sobie jest przezroczysty, więc jak ktoś może... O, może jak ktoś będzie chciał Frencha, pod Frencha, taka baza, żeby lekko tylko podkolorować płytkę naturalną, ewentualnie jakieś tam przebarwienia zniwelować. No, może coś na, na tej zasadzie to będzie. Tak mieszałam, że go zbomblowałam. Widzicie, no to, to dużej różnicy nie ma. Na przezroczystym tipsie jest po prostu transparentny. Lekki róż widać. Ewentualnie możemy zrobić coś takiego, że nałożę taką grubszą, ala budującą warstwę. To będzie widać lepiej ten kolor.
Czego jest tak mało, Edyta?
Nie, nie, ale po prostu chcę nabrać dużo.
Aha.
O, o widzicie? Teraz widać ten kolor.
No tak też można zbudować sobie paznokieć troszeczkę, tylko on jest dość rzadki, ten żel. Więc tu jest dużo bazy przezroczystej, dlatego myślę, że spokojnie możesz tym kolorem nadbudować sobie paznokieć lekko.
Nie będzie on miękki?
Nie wiem, nie wiem, to już trzeba sprawdzić na paznokciu naturalnym, czy się będzie wyginał. Tutaj na podstawie tipsa, no będzie twardo, tak? Twardo, więc tu się nic nie będzie uginać, bo tips się nie ugina. Ok, szybko do lampy. Lekko się spoziomowało. Trzeba by było sprawdzić ten, pazn- ten paznokieć na żelu. <laughs> Ten żel na paznokciu. A właściwie lakier hybrydowy.
Jestem ciekaw jego oceny twojej.
Dobrze. Zapach. No całkiem, całkiem. Nie jest nieprzyjemny i nie jest mocny. No tutaj czwóreczka też. Vinimay V zero dwa. No i nawet cztery i pół, więc taki spoko jest. Pędzelek. Fajny, mięciutki. No, precyzyjny. Trochę, za, trochę gruby, ale w sumie jak się go tak przyciśnie, to się robi fa- no fajny, precyzyjny, no cztery i pięć, cztery i pół nawet bym dała. Ale jest lepszy niż ta venalisa. Hmm. To tutaj zmieniam na cztery, bo ten jest lepszy, ale to taka piątka. Czy może tu być piątka? W sumie mogłaby być, bo jest naprawdę mięciusi. To jest wszystko to, co w pędzelkach lubię. I ultra cieniutki po rozplaszczeniu. Dobra, piątka. Konsystencja bardzo fajna, bo to jest, jeżeli chodzi o te takie, jeżeli faktycznie to by był żel do y, podfręcza, to jest taki lekko gęsty, nie za rzadki, coś tam podbudować można. Więc konsystencja jest do tego, do czego został, mam nadzieję, stworzony, to jest, jest spoko. Napigmentowanie, biorąc pod uwagę fakt tego, że ma to delikatnie paznokieć tylko podkolorować, to będzie się sprawdzał bardzo dobrze ten żel, czyli też piątka. Krycie, no jak to z tego wybrnąć? On ma być transparentny. No ma być, więc pod, no dobra, piątka, bo pod takie transparentne podkolorowanie tylko płytki paznokciowej i usunięcie przebarwień będzie ok.
Ja myślę, że tam możemy też zawrzeć to, co działo się wczoraj na live'ie, czyli na twoim paznokciu były takie krycie było, nie było równomierne, tylko było takie, takie jakby, wiesz, zły malarz pomalował farbą ścianę, raz grubiej, raz cieniej i było bardziej krycie, tu tego nie ma.
Aha, na tym. Bo się ten żel tak jakoś po... A tutaj tego nie ma. Tak, tak, no bo on jest taki budujący w, w miarę, no.
Wiesz, o czym mówię, tak?
Taki jest, jest równomierny pigment. Nie to co w...
W tym fiolecie. Ok. I chyba nie zmienił koloru po utwardzeniu. Chyba raczej nie. Dobrze, ale bąble ma. Ale może to przeze mnie, bo tak dość mocno mieszałam, więc tutaj nie mamy takiej kategorii bąblowania w naszym tu, w zeszycie. Może w następnej wersji coś takiego zawrę. Jak będę widziała, że więcej lakierów coś takiego ma i jest to problem, bo ja też pomieszałam, więc to mogłam być ja albo... Zobaczymy. Teraz następny kolor.
Czyli to jest taki ranking w tworzeniu. Tak za rok jak, jak będzie, to będzie tak wartościowy ten ranking, coś czuję.
Tak, w procesie. V pięćdziesiąt osiem.
Nie?
Już widzę jakieś drobinki. Będzie grubo. A są to jakieś nazwy tych, czy tylko... No, dobrze. O, <gasps> ale piękne, jak takie gwiaździste niebo nocą. Boski. Boski. Już od razu zobaczmy pędzelek. Tak samo jest fajny jak w poprzednim kolorze, więc już, już będzie dobra ocena, bo jest ultra cieniutki. Tak. Zobaczmy od razu. O, ten śmierdzi. Mm.
Co to znaczy?
Tu będzie dwójka.
Co, aż tak?
Jest taki... To na mnie tak działa. Nie wiem, czy na innych. No nie wiem, zobacz, Przemek. Nie wiem, czy na innych tak samo ten zapach będzie działał.
Nie wiem, jak inne pachniały. Mm.
No, tak dwójka.
To aż się szybko chce wydalić z nozdrzy.
Jest taki, tak, coś takiego jest. Takiego, no. Co tam dalej jeszcze było? A to już zrobimy od razu. Pędzelek.
Nie malujesz najpierw?
No, ale to co umiem, póki pamiętam. Piątka, zapach, dwa. Konsystencja, zaraz zobaczymy. Napigmentowanie i krycie. Już napigmentowanie widzę, że jest wysokie, ale zobaczymy. V pięćdziesiąt osiem.
Czyli teoretycznie by trzeba było stworzyć taką kategorię na przykład z drobinkami, kategorię transparentny i kategorię jako kolory, tak?
Tak, szłoby. Szłoby.
No, trzeba pomyśleć na przyszłość, no. Jest, jestem ciekaw, jakby to wyglądało w przypadku akrylożeli albo żeli.
Dobra, lecimy. Bardzo ładne jest napigmentowanie. Mogłoby być mocniejsze, bo tutaj muszę się wspomóc większą ilością produktu, żeby było tak jeszcze mocniej kryjące. Zobaczcie, no jeszcze dokładam, żeby było tak faktycznie fajnie, fajne krycie. Konsystencję muszę jeszcze się tutaj wyczuć ją. Ten pędzelek jest ultra mięciutki, dlatego to jest mega, bo nie zeskrobuje produkt, tylko delikatnie nakłada. Dużo tutaj robi pędzelek. I może ten ranking być nieco zakrzywiony przez to, że niektóre żele mają lepsze pędzelki, bardziej miękkie, a inne mają sztywne i zeskrobują. Więc tu już tak bardziej patrzcie na to całościowo. Bo tutaj zobaczcie, przy jednej grubszej warstwie jest pełne krycie i, i napigmentowanie też super wygląda, ale zobaczmy, jakbym tak chciała mocniej. No to napigmentowanie jest tak na czwórkę i krycie też, ale że ten pędzelek pięknie nakłada, to wygląda to naprawdę przy, przy pierwszej warstwie super. Nie jest jakoś super grubo.
A to nie jest też twoja zasługa, że dobrze nakładasz?
Tak, bo wiem, jak taki, takim pędzelkiem się tutaj posługiwać. Więc napigmentowanie, krycie czwórka, a konsystencja fajna, ale miałam w ręce bardzo podobne kolory z lepszymi konsystencjami, więc tak też czwór, cztery, cztery, no ta czwórka tak. Myślę, czy tę połówkę dodać, bo jest całkiem, całkiem, ale to już bardziej jest zasługa tego pędzelka, że jest taki fajny, dlatego i krycie, i napigmentowanie wygląda bardzo dobrze, więc ja tak patrzę na to wszystko całościowo. Ok, piękny kolorek. Przejdźmy teraz do następnego, a zarazem ostatniego tej firmy w tym odcinku. V trzydzieści cztery. Zobaczmy, czy pędzelek, czy coś tutaj się zmieni. Nie, jest tak samo, bardzo fajny, mięciutki, delikatny. Może ciutkę sztywniejszy jest od tamtego poprzedniego, zobaczmy. Konsystencja dość kremowa. Zapach bardzo przyjemny. W porządku tutaj. No widzicie, zobaczcie teraz, ten sam, ta sama firma.
Daj teraz pokazać, bo daj powoniać, bo teraz chcę zobaczyć, jak to wygląda.
No co robisz? Tak nie można wyciągać od razu. Przechyl, bo zaraz to całe zaleje się. Przemek,
No jest inny, taki delikatniejszy.
kapnie ci, dawaj to.
Co ty, Edyta, wszystko pod kontrolą.
Musisz trochę, trzeba odsączyć, zostawić z jednej strony. To to nie jest tak.
Edyta, ja tu trzymię w ręce gimbala, to nie jest tak. Gimbal waży dwa kilogramy prawie.
I zobaczcie, no tutaj zapach super, piąteczka. Bardzo delikatny.
Taki zapach jest idealny dla ciebie? U mnie by tam jeszcze miał pięć.
Tak, w ogóle go nie czuję. Proszę?
U mnie by tam miał trzy i pół, cztery.
Tak? No dobra, to daję cztery i pół, bo jednak faktycznie są takie delikatniejsze.
Są delikatniejsze, no.
Pędzelek piąteczka, konsystencja, no to zaraz sprawdzimy.
Pięć to mnie trochę zaskoczyłaś, ci powiem.
No bo jest taki... Nie mdli mnie po nim. <laughs>
A nanieśmy na to czas, czyli z dłuższej perspektywy, jakbyś go używała codziennie.
Tego nie wiesz, tego nie wiesz, bo to trzeba sprawdzić, jak to na ciebie będzie działało.
Okej.
Krycie i napigmentowanie takie sobie, ale dzięki temu, że ten pędzelek jest naprawdę fajny, mięciutki, to przy troszeczkę większej ilości i delikatnemu, ledwie muśnięciu pędzelkiem możemy przy pierwszej, troszkę grubszej warstwie tutaj zrobić pełne krycie. Na tipsie. No fajnie się spoziomował, więc te wszystkie jakieś tam smugi się wsysają od razu, nie zostają.
Delikatnie, ledwie smyram czubeczkiem pędzelka, więc jest ok, jest ok, ale to bardziej zasługa pędzelka i mojej techniki pracy niż konsystencji napigmentowania i krycia produktu. Więc tutaj czwóreczki, tak jak wcześniej.
Edyta, ja myślę, że to jest moment, w którym należy przerwać, bo już prawie pół godziny materiału za nami. A więc ten odcinek miałby godzinę, gdybyśmy tak zrobili w całej tej wersji. Teraz potrzebujemy od dziewczyn feedback. Czy taki ranking dla was będzie spoko? Czy iść w tym kierunku takiego rzetelnego, może nie wiem, czy rzetelnego to jest dobre słowo, ale subiektywnego twojego, albo takiego jakby twoich odczuć.
Moich odczuć, no.
O.
Czy chcecie takie coś, czy nie, zobaczymy.
Jestem ciekaw komentarzy waszych, bo trzeba mieć, zdać sobie sprawę, że to jednak będzie dużo dłuższe odcinki będą, tak?
Tak, więc to dwanaście kolorów to...
Tak.
Pff, chyba że zrobimy ten...
Będziemy dzielić na dwa odcinki w tygodniu.
Zróbmy ten odcinek dłuższy.
Ale godzinny aż taki, Edyta?
Zobaczmy. No zobaczmy, czy... Zróbmy chociaż jeden taki i zobaczymy, czy widzowi... Czy widz wysiedzi godzinę.
To jest hardcore, ci powiem.
No zobaczymy, no ty nie, nie, nie wierzysz w widzów?
No, statystyka mówi mi, że większość nie.
A, dobra, statystyki.
<laughs>
Dobra, no to w takim razie...
Jeżeli bazujemy na, na twardych faktach, czyli jaka, jaką jest statystyka, to nie wytrzyma widz, nie ma opcji.
To w takim razie zakończymy ten odcinek, pier-, pierwszą część tego odcinka w tym momencie i mam nadzieję, że wytrzymasz te, te, ten jeden tydzień, żeby zobaczyć drugą część kolorów.
Albo zróbmy tak, że jeżeli wbijecie dwieście trzysta łapek, to będzie w najbliższy piątek z rana.
O! Szybciej. Tak, kilka dni wcześniej będzie odcinek. No dobra, czyli jeżeli chcesz szybciej odcinek, drugą część tego odcinka właściwie, to zostaw łapeczkę, a ja się z tobą żegnam i do zobaczyska. Pa, pa.